Szczególnie w dobie kryzysu, wcześniej pandemia, dzisiaj konflikt zbrojny za naszymi granicami, zaraz za naszymi granicami, ludzie będą tym bardziej pilnować swojej pracy i znosić cierpliwie różnego rodzaju toksyczne zachowania szefów. Niestety jest tak, że w dużej ilości korporacji awansują osoby, które mają podobny rys psychologiczny i czasem ten egoizm i to bycie autorytarnym przywódcą niestety jest popularne. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Michał Bloch, jestem psychologiem, podcasterem, właścicielem marki JakRzucićEtat.pl. To jest kanał dla tych, którzy zastanawiają się, czy jest inna droga niż praca etatowa. Dla tych, którzy zastanawiają się, jak z tego etatu odejść, bo ich wypala, męczy i dzisiaj o tym zmęczeniu i wypaleniu trochę będzie, ale przez pryzmat toksycznej relacji z szefem. Zapraszam. Kto nie miał szefa, który by go wkurzał? Jasne, że szef zawsze bywa jakoś irytujący, zawsze bywa jakoś, no ktoś nam mówi z góry, co mamy robić, więc zawsze jakoś nas tutaj w pewien sposób dotyka, zadrażnia naszą wolność, ale jak odróżnić szefa, który ciebie wkurza, no bo czasem możesz mieć gorszy dzień, czasem ten szef może mieć rację, ale cię wkurza, od takiego szefa, który wpływa na ciebie w sposób toksyczny. Po pierwsze, najpierw należałoby powiedzieć, że nie chodzi o to, że ktoś jest toksyczną osobą, bo to już skazuje go na to, że wiecznie tą toksyczną osobą będzie. Trzeba najpierw się zastanowić, czy nie lepiej jest powiedzieć, że mam szefa, który wykazuje toksyczne zachowania. Od tego bym zaczął, no ale oczywiście jak to rozpoznać? No przede wszystkim po własnym samopoczuciu, po własnych emocjach. Jeżeli wracasz po pracy nie tylko zmęczony, ale sfrustrowany, wkurzony, smutny, a czasem zły, bo złość często przykrywa smutek, może się okazać, że pracujesz w takim miejscu, czy w takiej relacji z szefem, która może na ciebie wpływać zbyt obciążająco. Co to znaczy toksyczne zachowania szefa? To przede wszystkim można je poznać po tym, że jest nadmierna kontrola, że jest tryb rozkazujący, że tam jest po drugiej stronie spory egoista, który tak naprawdę pokazując, że nad tobą góruje, buduje swoją pozycję, swoją własną wartość osobistą. Taki szef egoista często czuje się lepszy od innych, no ale jego tą lepszością jest tak naprawdę strach, który wywołuje. Ludzie, szczególnie w dobie kryzysu, wcześniej pandemia, dzisiaj konflikt zbrojny za naszymi granicami, zaraz za naszymi granicami, ludzie będą tym bardziej pilnować swojej pracy i znosić cierpliwie różnego rodzaju toksyczne zachowania szefów. Tymczasem istnieją oczywiście inne modele przywództwa, bardziej takie, powiedziałbym, demokratyczne, wyzwolone, pozytywne, o których zaraz opowiem, ale sprawdźmy jeszcze, Czy twój szef nie wykazuje jakichś toksycznych zachowań. A może twój szef boi się utraty swojego autorytetu i za każdym razem, kiedy wymyślasz jakiś nowy pomysł, wydaje ci się, że twój szef podcina ci skrzydła. No bo gdyby okazało się, że ty masz lepsze pomysły od niego, albo masz co najmniej innowacyjne, kreatywne pomysły, może się okazać, oczywiście to jest po jego stronie, w jego głowie, że on jest niepotrzebny, albo że jest gorszy. Wtedy jego ego mogłoby na tym bardzo ucierpieć i dlatego często podcina skrzydła i torpeduje nawet fantastyczne pomysły, co jest dużą stratą nie tylko dla ciebie osobiście, ale też dla całej firmy, w której pracujesz. Jak naprawdę dzisiaj powinno się zarządzać? Oczywiście chodzi o pozytywne przywództwo, chodzi o tak zwany empowerment, czyli właśnie dawanie okazji ludziom do tego, żeby wymyślali swoje kreatywne, innowacyjne rozwiązania, żeby czuli się odpowiedzialni, czuli się trochę jak tacy mali właściciele własnej firmy, albo żeby odpowiadali za swój dział, tak jakby to była ich własna firma. Ta postawa też bazuje bardzo często na empatii, na słuchaniu. Lider wówczas to nie jest osoba, która kontroluje, karze, zarządza, tylko osoba, która wspiera pracowników właśnie w wygenerowaniu nowych rozwiązań, w tworzeniu pięknej wartości dodanej dla firm. Pytanie, jak jest u Ciebie? Czy dzisiaj to przywództwo jest pozytywne, oparte na słuchaniu, na empatii, na zrozumieniu Ciebie, czy raczej nie? Pisz w komentarzu, jeżeli Twój szef prezentuje zachowania toksyczne. Sprawdzimy statystycznie, ile takich osób jest. Mówi się, że ludzie nie porzucają firm, ludzie odchodzą od swoich szefów. Bardzo często jest tak, że toksyczna relacja z szefem jest jedną z przyczyn, często głównym, ważnym powodem, dla którego w ogóle zmieniamy pracę. Niestety ze zmianą pracy jest tak, że trochę nie wiesz, na jakiego szefa trafisz. Na etapie rekrutacji, nawet jak masz teraz toksycznego szefa, chciałbyś coś zmienić, no to może się okazać, że za chwilę będzie tak, że w kolejnej firmie okaże się, że ktoś może mieć bardzo podobną osobowość. Niestety jest tak, że w dużej ilości korporacji awansują osoby, które mają podobny rys psychologiczny i czasem ten egoizm i to bycie autorytarnym przywódcą niestety jest popularne. Zatem dużo ryzykujesz, jeżeli chcesz zmienić etat na inny etat, ponieważ na etapie rekrutacji po prostu nie będziesz wiedział, kto będzie twoim szefem, albo nawet jeżeli masz okazję go poznać, no to on wtedy zaprezentuje się oczywiście raczej kryształowo niż od razu pokaże swoje prawdziwe oblicze i zaprezentuje te toksyczne zachowania. Ale dlaczego tak naprawdę ci szefowie zachowują się w sposób toksyczny? Przede wszystkim bierze się to z wzorców w rodzinie. Jeżeli relacje pomiędzy rodzicami wskazywały na to, że któryś z rodziców jest bardzo autorytarny i dzięki temu osiągało pewne korzyści, to już od maleńkiego jest tak naprawdę zakorzenione w twoich wzorcach zachowań, czy w jego wzorcach zachowań.
Kolejna rzecz, szefowie często modelują swoich szefów. Takie przysłowie, że ryba psuje się od głowy, pasuje bardzo do korporacji. Jeżeli sam twój przełożony ma takiego szefa, który jest autorytarny, no może się okazać, że on po prostu naśladuje swojego szefa, bo myśli, że taki rodzaj przywództwa, takie przywództwo jest po prostu premiowane w danej organizacji. Oczywiście, jeżeli tam u góry jest ten autorytarny szef, to się wszystko będzie kaskadować, no ale niestety obrywasz na końcu ty. Nie byłbym sobą, będąc psychologiem, żeby nie pokazać Ci też pewnego mechanizmu, który być może bardzo mocno da Ci odpowiedź na pytanie, dlaczego twój szef prezentuje zachowania toksyczne. Chodzi o to, że każdy z nas w środku ma nie tylko struktury osoby dorosłej, nawet jak jesteśmy fizycznie, formalnie dorośli, zachowujemy przez całe swoje życie struktury wewnętrznego dziecka. Często osoby, które są właśnie egoistyczne, autorytarne, mają potrzebę nadmiernej władzy i kontroli, to są bardzo często zranieni mali chłopcy albo małe dziewczynki, bo w tą stronę też oczywiście może być, które tak naprawdę ta władza i kontrola jest im potrzebna tylko i wyłącznie dlatego, żeby poczuć się po prostu zaakceptowanym, uważnionym. I bardzo często gdzieś tam w środku jest mała, krucha osoba, co do której nie ma oczywiście dostępu, bo ona jest obudowana tymi wszystkimi autorytetami, murami, tym podnoszeniem głosu i tym byciem groźnym. Nie jesteś skazany na posiadanie szefa w ogóle. Możesz zbudować markę osobistą i wyjść z etatu. Nie stanie się to szybko, to jest raczej proces na kilka lat, co najmniej na 1,5 roku, ale w skrajnych przypadkach możesz bardzo szybko spieniężać swoje kompetencje, które masz już na etacie, poza etatem. Czasem udaje się w 2-3 miesiące, żeby przenieść tak naprawdę się z etatu na bycie freelancerem, na współpracę z kilkoma firmami i całkiem nieźle zarabiać. O tym jest ten kanał, o tym ja będę cały czas do Was tutaj mówił, nagrywał. Tymczasem napisz w komentarzu, jakiego dzisiaj masz szefa i jakiego chciałbyś mieć i czy w ogóle chciałbyś, czy chciałabyś mieć szefa, jeżeli jesteś po stronie pracowników etatowych, ale chcesz przejść na tą naszą stronę, na tą drugą stronę barykady freelancerów, osób bardziej wolnych, bardziej swobodnych, to daj znać, odezwij się, napisz komentarz. Zapraszam do dawania łapek w górę, do subskrybowania tego kanału. Będzie takich materiałów jeszcze więcej, a tymczasem też zapraszam na playlistę, gdzie możecie posłuchać moich podcastów. Jest ich ponad 60 i ja gadam tam jeszcze bardzo, bardzo dużo o tej tematyce, także tych materiałów jest już całkiem, całkiem spora ilość. Bardzo dziękuję, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!